Dobra, <clears throat> no to co, witamy ostatnim bossem fight, a później idziemy na Bloodborne. <clears throat> Chyba tak to można powiedzieć. Tylko szczerze, jeszcze nawet Bloodborne nie uruchamiałem i nie wiem, czy nie będzie jakaś aktualizacja. To się obawiam, chociaż mam ściągniętego Bloodborne'a. Ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wy tak nie będziecie musieli czekać. Tylko wiadomo. Pytanie, ile zajmie mi skończenie jakże tej uroczej gry, którą niby 10 godzin gram, a tak naprawdę więcej. Ile ja w ogóle mam w Lordsach godzin? Lords of the Fallen. 26 godzin łącznie. Coś źle liczy ta gra. Ale chyba nie liczy powtórek, po prostu jak się ginie. Ale też dużo byłem menu i bo gadałem z ludźmi. A telefon się nie ładuje. No. A, ładuje się. Niech się ładuje. Samotnia. Ostatni rozdział w tej wspaniałej produkcji. 6000 experience do zebrania. I tylko milion kupienia. Dobra. Mój plan polega na tym, że użyję sobie mieczyka. Mam tutaj w miarę szybki. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
O kurde. By to nie było tak, że ja tego bossa jeszcze skończę mniej niż pokładany czas. Nie, patrzę na to, jakie ja błędy popełniam. No. O tym właśnie mówię. Nie mówię, ja go... Już! O ja pierdolę. Serio? Może to był loading. Czekania na to, aż zagrał tą grę. Wczoraj się męczyłem z 30 minut i go nie pokonałem. A dzisiaj ledwie zacząłem live'a i już będę musiał go kończyć, żeby przygotowywać się na Bloodborne. <laughs> Ja pierdzielę. Nie. To powiedzcie mi, że to żart. To jest pierdolony żart. Ja pierdolę. No najszybszy boss ever, którego pokonałem raz po pierwszym.
No i najkrótszy chyba będzie live ever, jaki zrobiłem z tej gry.
And so Harkyn defied a god. He cast the rune aside and struck Antanas down using only his sword. And in the end, he cast that rune aside, restoring the forces of the world back into balance.
No tak, balans.
Harkyn found the balance even between the power of his sword and magic, using both means to defeat all manner of Rhogar lords and man-made creatures. Despite the markings on his face, he proved himself to be a compassionate man who showed mercy to the just and unjust alike. Harkyn proved himself to be a warrior, not a scholar. The secrets of this world did not interest him, even when they were only an arm's reach away. He chose to turn a blind eye to Antanas's dark experiments. Thanks to Harkyn, Yetka was able to reunite with her family. The Crafter's crystal was returned to him. He went back to his dimension travels and studying the runes. Harkyn sealed the fate of both realms for many years to come. Historians of the future will forever wonder what the world could have been if Harkyn's choices had been different.
Lord of the Fallen. End this story. Tak. 20 godzin mojego życia wyjęte. Na tą jakże niesamowicie średnio grywaną grę. <laughs> Nie, jeżeli chodzi o tą grę, przede wszystkim jest dużo, dużo, dużo takich niedoróbek. Jest to łatwiejsza gra na pewno niż Dark Souls, ale jest za to bardziej niedopracowana. Jest bardziej irytująca. Mniej wybacza i stawia dużo takich znaków zapytania, dlaczego działo się coś, co dziać się nie powinno. Na przykład hitboxy, które mam wrażenie były losowe, bo dostawałem obrażenia, mimo że ich nie powinienem dostać.
Bossowie, no, nie wyróżniający się jakoś specjalnie między sobą, może z wyglądu troszkę. Było ciężko na początku gry, jeśli chodzi o tych bossów, bo były one bardzo nieresponsywne do naszej postaci, w sensie nieraz to było widać, jeśli ktoś oglądał live od początku do końca, jak się męczyłem, że ja wykonuję skok i gdzie normalnie w Dark Souls jakbym uniknął ciosu, tutaj ten cios się niestety nadarzył, a jak atakowałem, to ten cios w ogóle nie trafiał, mimo że miecz otykał tego jakby potwora. No, jest to gra, która wymagałaby mocnego dopracowania, prześwietlenia tych wszystkich tak zwanych klatek nieśmiertelności i tak dalej. Ale że jest to zła gra na tyle, żeby ją nie zagrać. Dla takich ludzi, którzy w Souls-like dopiero wchodzą, może być to całkiem przyjemny, przede wszystkim wizualnie, tytuł. I na rozwiązania <clears throat> stricte casualowe. Ale bossowie niektórzy byli po prostu przekombinowani, że byli nie do przetarcia i szczególnie ci tarczownicy. Ja pierniczę, nie wiem, kto wymyślił to, że nie da się tych tarczowników szybko ominąć i ich zaatakować. Widziałem, że ludzie potrafili to zrobić. Parowanie też tutaj niby się wydaje prostsze, ale kurde, jest dużo takich rzeczy, które deklasuje tą grę jako Souls-like, jako RPG akcji pada dobrze, bym powiedział, ale nie jako Souls-like. Bardziej jako RPG akcji z trochę wyższym poziomem trudności. To jest tak, jakby ktoś odpalił sobie jakąś grę akcji na wysokim poziomie trudności i się wkurzał, że przeciwnik ma lepsze damage control niż główny bohater. No te odskok i tak dalej, ja rozumiem, że ten pasek staminy się szybko wyczerpywał i tak dalej, ale no nie. Tutaj też boli fakt, że jak na początku było w miarę ciężko, to już pod sam koniec gry, jak się znajdowało te bronie, one były po prostu zbyt potężne dla bossów. Bo na mobków, jak wczoraj ktoś na przykład na live widział, było to irytujące, że mobek czarownik potrafił mnie jednym hitem zdjąć cały pasek, kiedy ja go atakowałem. Czyli ja byłem w ataku, już dostał ode mnie obrażenia, ale to nie, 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 on cię zaatakował, to jest zginąłeś, nie on. Mimo że on też zginął. Dlatego Podtrzymuję, że jeżeli ogólnie miałem oceniać grę jako grę graficznie, dźwiękowo, gameplayowo, to jest takie siódemka. Jeżeli miałbym ocenić ją jako Souls-like, to raczej byłaby to trójka. Jest niedopracowana, jest irytująca, mało rodzajów przeciwników, no i tarczownicy. Nienawidzę ich. Będą mi się śnić po nocach ci tarczownicy. Oni są irytujący, oni są gorsi niż bossowie. Ja jak widziałem tarczownika, to staram się unikać albo używać magii do tego, aby pokonać. I co? Mam opcję kontynuuj. 66 poziom, 9 godzin 34. Nowa gra plus. O. O. I można kontynuować do tego poziomu, który się ma. Ale achievementów jakoś nie dostałem specjalnie dużo. Dwa kolejne. Cały świat w jego dłoni i ścieżka wojownika. A co to cały świat? Zebrano cały świat. Zaprowadzono równowagę w obu światach. 22 i 3 godziny. Ile tą grę procent graczy ukończyło? Wojownikiem tą grę ukończyło 9,1%. Do poziomu 2 na 1, czyli przedostatniego bossa, doszło 14% graczy. No to aż 5% graczy się nagle wysypało. Ale to też nierównomiernie, bo też są ten magiem, ścieżka maga.
I kurde, no. Naprawdę, czy poleciłbym tą grę jako po prostu grę, którą nie ma się za dużo pieniędzy i chce się po prostu zagrać jakąś taką wymagającą grę akcji, rozważyłbym. Ale czy bym powiedział, że jest to gra, którą bym polecił całym sercem? Niestety nie. Skończyłem tę grę tylko wyłącznie dlatego, że byłem w trakcie oczekiwania na Bloodborne, który moja ukochana kobieta zamówiła. I tylko i wyłącznie dlatego grałem w Lord of the Fallen. Zacząłem. Nauczony już Dark Soulsami tych mechanik, które dały też efekt, jaki mamy. I że całkiem nieźle się bawię w tych grach. Jeszcze przynajmniej. Mogłem po prostu ukończyć coś na poczekaniu. Ale przedłużało się to troszkę, przyznam szczerze. Gra, która de facto jest na naprawdę kilka godzin. Ja się męczyłem z idiotyzmami. Ale mamy to już za sobą. Mam nadzieję, że pad od PlayStation jest naładowany. PlayStation dawno nie uruchamiane. Dobra, wyłączamy. Ja ZW robię. Widzowie moi kochani. Lord of the Fallen mamy zaliczone.